Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielki Boże, Ojcze wszystkich ludzi, Panie Boże łaskawy i miłosierny, dziś wieczorem przychodzę do Ciebie i proszę, czuwaj nad nami i naszym domem, okaż łaskawie miłosierdzie swoje. W dobroci swej niezmierzonej przez cały dzień nade mną czuwałeś. Ominęły mnie nieszczęścia, nie zaznałam dziś cierpienia ani biedy, bo Ty, Ojcze, prowadziłeś mnie jak dziecko za rękę. Na krok mnie nie odstępowałeś, łaskawie mną kierując. Nieustannie odczuwałam Twe błogosławieństwo. Dziś wieczór z radością przed Tobą staję, by z całego serca dzięki składać Tobie, Boże, mój obrońco. Chcę Cię wielbić tu, na ziemi i w niebie, za niezmierzoną dobroć Twoją. Przyjmij dziś moje dziękczynienie, Panie Boże, światłości moja, i nie opuszczaj mnie nigdy, lecz strzeż ciało i duszę moją, gdy z pokorą się Tobie polecam. W Twoje imię, Panie Boże, mój Ojcze, kończę ten dzień i pokornie przyjmuję ten wieczór i ciemną noc. Bądź dzisiaj przy mnie w ciemnościach tej nocy i zaprowadź do życia wiecznego. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże!